Na nitce w równych odległościach od siebie zostały zawieszone ciężarki. Teraz przedstawię rezonans mechaniczny. Po wprawieniu w ruch ciężarka zawieszonego na krótszej nici zauważymy, że ciężarek zawieszony na nici o tej samej długości wprawia się w ruch. Powtarzamy to samo doświadczenie z ciężarkiem zawieszonym na dłuższej nici. On także zaczyna się wychylać. O czym to świadczy? Ciężarki zawieszone na nici o tej samej długości mają taką samą częstotliwość drgań własnych. Ciała takie wzajemnie pobudzają się do drgań. Dlatego też wychylony ciężarek na krótszej nici powodował ruch drugiego. Podobnie było z ciężarkami zawieszonymi na dłuższych niciach. Rezonans mechaniczny ma duże znaczenie w technice przy konstruowaniu przęseł mostów, wysokich budynków należy uwzględniać to zjawisko. W historii zdarzają się wypadki, że na skutek wiejącego wiatru most wprowadzany zostawał w drgania, które doprowadzały do jego zniszczenia.